A już nie ma nikogo, tylko ja.
Tylko ty już zostałaś?
Tak. Samogonu.
Najlipsze to moja chałupa.
Tak. Діти ховали po prostu діти.
Będziemy wywiad spróbowali poprowadzić po łemkowsku. Ja od razu wszystkich Łemków przepraszam za moje błędy, ale jeszcze się uczę. Natomiast dużo rozumiem. Babcia, kiłko mała jes rokił, jak odbyła się akcja "Wisła" i wygnali tebe z Łemkowyny?
9,5 roka.
Што to dity?
Ale pamiętam wszystko.
Opowiadaj.
Dla toho, że chyba jestem już stara, <laughs> mam 85 rokił i po prostu to sprawy dziecinne mi wszystko wertają, wszystko pamiętam. Wysiedlenia, to tu bidu. A opowisty ti, że jak to było, jak wysiedlali nas?
Opowiadaj.
To nie było tak pięknie. To było tylko na to. Ja pochodzę z sela, które się nazywa Izba. To było tylko 2 godziny. Wojsko iszło, to się nazywało z wyżnego kińca, a że ja mieszkałam na wyżnym kińcu, dlatego my byli pierwsi. Dawali nam furmankę i żebyśmy sobie wszystko zabierali. No wojsko, wiadomo, że to nie było tak wesoło. Strach wielki, no bo w kińcu z toho cia ktoś przychodzi i wyganiat i staje nad tobą z karabiną, z bronią. I co powstaje? Jeden płacz. Ludzie, co mogli, to brali, a przeważnie zwierzęta. Bo Lemky są takim narodem, był, raczej był, що się same utrzymywali, що si загосподарували przez lito, to mali na zimu. No i potem to wszystko leżało, że to już była wiosna, już było po wiośni. No bo już było wszystko zasadzone, zasijane. No i trzeba było liczati. A jeszcze ti powiem taką ricz. W naszych, to się nazywali chyży, był taki zwyczaj, że w izbie, w chyży, byli naokoło obrazy. I mi tato klaknął, pomolił się, a nas tylko dwoje było, ja i brat. Brat od mene był młodszy 3 roki. I zabrał i tak my pojechali do Gorlic.
A po Gorlicach?
A po Gorlicach, no to wagony towarowe razem z zwierzętami.
Zwierzę, no, zawsze było dużo zwierząt. Na przykład mi tato mał три коровы і такого бугая, котрым орали в горах, бо то были горы, то найліпше было бугаями. Но, але было нас в єднім вагоні пять родин, было нас 17 дітей. Но і так мы ж, але єдно можна было што додати, же нас кормлено. То был єден великый плюс, бо давали зупу і давали хліб. Но то єднак люди, бо як тя выганяють, то єст вядомо, не єстеш не прирыхтованый, не маш нич. Не маш што їсти, не маш што пити, нич не маш. Але давали. Тіж таке питаня мам задаване, а што зо звірятами? Вєнц так, потягы ставали, як їхали в полі, і казали косити, што іде, зерно, не зерно, што было. Люде косили і тым звірята кормили, а мы мали молоко. А єднак, як єст молоко і хліб, то не є голода, правда?
Коровця była normalna wtedy.
Так. Но, а видиш, як, наприклад, в маю ся отелили дві коровы мойого тата, ні, дві коровы, но то было молоко. Но, стрыко єден, стрыко другый, третій. Но то так же, знаш, же прижило ся. Найгірше было ту на заході. То та перша зима. Не было засіяне, не было заоране, не было нич. Но, вядомо, же і нарід на заході тіж не были спочатку богаті, правда? Тіж не мали, жебы отаго. То люде робили за відро картофлі, за миску мукы.
Powisz, jak wysiadaliście z tych wagonów, to szliście i braliście, co chcieliście, w sensie, tak? Te ziemie odzyskane. Kto co wziął, to tam mógł się osiedlić.
Ні, no to не так было. Наприклад, нас привезли до Легниці, так? І то так, як в горах было, же люде інші села ішли фурманками і тото село вывозили. Так само ту на заході. Нас привезено, і так само тот нарід мусив, наприклад, на каждім селі єст шовтис, і мусив вызначити тоты фурманкы, і нас привозили. І привозили по селах, там, де были домы пусты, але то тіж так не было. То, о, звалили тебе, нас до когось, ні? Но і ту ма ся przyjąć і конець, ні? І не маш ніц до гаданя. Но то люде так, знаш, през тоту зиму собі глядали, де домы пусты, і там замешкували.
Што пили Лемки на селі?
Коли?
W horach czy na zachodzie?
W horach.
To jeśli chodzi o alkohol, czy...
O alkohol.
O alkohol. Samogonu.
Samogonu, palunku.
<laughs>
A kropku?
Kropku strasznie.
Strasznie?
Tak.
Czemu?
Ja właśnie się nieraz, ja nawet i teraz się zastanawiam, dlaczego oni to tu kropku pili. Może to tu nie było? Nie mam pojęcia, czemu oni pili.
Ale samogonu każdy mógł zrobić.
Tak, a kropku trzeba było kupiti.
A kropku trzeba było kupiti.
No.
Што czemu?
No ale to była tak tradycyjna, że naprawdę.
I babcia, jak się pije kropku?
Nie, ja toho nie piła.
Ja nawet piłem. <laughs>
A ja nie piła.
To się daje mołoko i troszkę toho kropku. Tak?
Ale ja też coś powiem, ale to pił i tak bez, do niczego.
Do niczego?
No, do kieliszka, kali... Ja teraz nawet, teraz na zachodzie znam taką panią. To ona si do kieliszka tilo olije wypije, posiedzi, troszkę pospidi.
Smerdit 3 dni.
Tak.
<laughs>
<laughs> Smrdit straszno.
Wino, piwo? No nie. Wino też nie?
Ja nie, to tak, posłuchaj, to tak jak даде поїхали до міста, то привезли то вино. Ale raczej piwo to ja w ogóle nie pamiętam, żeby dachto pił. To, što se, tak, bo to małam 9 rokів, to znasz, pamiętam, że sztosi do butelok nalewali i to tak busowało, ale što to było, to znasz, to nie powiem ti dokładnie, co to było.
Nie znam. A jak wyglądały zabawy lemkiwskie?
O, jeśli chodzi do zabawy, to Lemka się strasznie bawila. Przecież nie było telewizorów, niczego. Wieczorami my to, powiem ti tak, jak już litą, to nigdy w dzień, bo to wszystko pracujące, to wszystko rukami robili. Ale wieczorami to był jeden śpiew. To był jeden śpiew, zbierali się, tańcowali, przy czymkolwiek. To nie było, że tam musi deszcz być, o, już to grati na organkach. To, no, przeważnie organki i guśli. To te dwie rzeczy były. No tam gdzieś mał dach, to tam harmoniu. No i bawili się, to było bardzo wesoło. Lemko to ulubiali się bawić.
Czy wszyscy na seli Zajmowali się robieniem palunki?
Nie, w każdym domu nie.
Nie.
Nie. To też wydatek, aby zrobić te takie sztosy, to też. Bo ja pamiętam, że w moim domu byli, bo ja miałam sześciu braciów, to znasz, to znam, że bracia to gnali samochodu, a ja, to, jak to?
Samogonu.
Samogonu. Pamiętam takie sztosy, to jeszcze opowiem, że oni tam gnali i sztosy tam leciło. A ja z bratom tym молодшим byli my bardzo ciekawi. My tam kubeł przedstawili, znasz, горнятко, i pamiętam, że to było dzień dobry.
No samogonu to trzeba lubić.
Tak, trzeba lubić, tak jest.
Što się iło kolysy na seli?
Główne postacie były kartofli i chleb.
Chleb same robili?
Same. Na przykład przed wojną to były młyny, to mój wujek mał młyn, tartak, no to do młyna, no to do Śninicy wozili. No a podczas wojny to na żarnach. To i to trzeba było uchować. To jak jesteś z mową, no to se chleba ziwe, jak jesteś nie z mową. A też nie wszystko to żarna male.
Że opowiadałaś, że wodu z cebulą? To była zupa?
Wodu czeskowa.
Wodu czeskowa.
Tak.
I kyselicia?
Kyselicia. Woda kminkowa.
A kyseliciu jak się robi ty?
A kyseliciu to kwasyć się, no,
Bo to
tak jak teraz to płatkę owsiane.
To takie gęste jest takie.
Tak, ale czekaj, czekaj, to jest tak, kochany, to się teraz jak kto lubi, no to sobie robi z płatką owsiane, a kolysy to z wiwsa. Wiesz, na tych ziarnach i to się kisi i to się tak się wary, aż zgustnieje.
Mhm.
No. To tak jak kisiel.
Miaso?
Miaso, no to miaso, widzisz, dwa razy w roce byli. Na Welikdeń i na Boże Narodzenie. Tak.
A polowali?
O tak. Ale
mówiłaś, że wszystko wyłapane było.
Kochany, na przykład jak teraz gadają, że w horach tak tyle zwierząt. Oprócz wilków to ja nie widziała, nie było w horach zwierząt.
Wyłapane.
Tak, jak się coś zjawiło, to ludzie wyłapali wszystko i zjeli, prawda? No. A teraz ludziom jeleni, ni dziki pod wikna przychodzą. A kolysy tego nie było. Wilka tak, wilka to były.
Jak cerkowcie budowali, to Opowiadałaś mene, jak ludzie wszystkie jajka dawali na cerkiew, bo nie było cementu.
No, naшу церкву w Izbach budowali Słowacy. No, ale to ta cerkiew jest stawiana na jajkach i na mołoci. To nie, że na cemencie. Ona stoi po dnešní den. Znasz, było wyznaczone, na przykład robili to tu zaprawu, no to kilo tych gazów magnesko dati, ten jutro, to pozarany i tak wybudowali piękną cerkiew. Stoi po dnešní den.
Byłem.
No. I to właśnie to ta cerkiew, to aż się zdziwili, jak jem tam przyszła i gadam, że to na mołoci i na jajkach wybudowane, to nie chciało się ludziom wierzyć. I stoi po dnešní den.
Kilko ludzie mali dzieci, jak wyglądało życie dzieci w dzieciństwie?
Widzisz, nas było osmero, mój stryjek miał 10. No.
I co te dzieci robiły?
No to co to No, dzieci chowali dzieci, tak ty powiem.
Bawiły się, pracowali?
Przecież to wszystko rucznie było robione. Nie to kto mała mama czy tato, to z dziećmi się bawili. Dzieci chowali po prostu dzieci.
I pracowali.
I pracowali. To ja sama byłam, mam 6 braciów, ja sama byłam, miałam 5 roków i pasłam krowy. Na drugim...
5 roków?
Tak. To nie było tak, że...
Prawie jak mój Julciu.
5 roków i posłuchaj, bo to już było wysiedlenia, to wysiedlili mojego stryka z Bylicznej. I do Bylicznej na drugie seło siagnęło krowy i tam. I kazali chodzić, żeby wołki nie żyli łuci. Tak było. Вот. I kochany boso. Jak było zimno, krowa nasikała, to się noga zagriło w ті.
Mój dido opowiadał mi, że jak krowy pasł, to od placka do placka biegał, bo zimno było.
A ja biegałam od, jak posikała, nasikała, bo to było to bardzo ciepło. Znasz, to, i to się noga zagriło i dalej człowiek szł.
No a powiesz ty mi, jak byłaś sama i sześć braci, to byłaś przez to taka hołubiona i miałaś przez to bardzo dobry, czy wręcz przeciwnie, byłaś najsłabszym ogniwem i miałaś najgorzej?
Chyba, ja ty tak powiem, chyba najgorzej, bo dlatego, że bracia byli starsi.
A ja byłam młodsza, to taka była mentalność między ludźmi, że dziewczyna ma wszystko robić. To naganiali do roboty, buty musiałam im czyścić wszystko. Ja małam 6 roków, już robiłam na drutach.
No na przykład to jest chyba na szydełku robione własnoręcznie.
No,
Obrus, proszę bardzo.
To wszystko to zrobiło, to nie to, że piszą do sklepu, kupił skarpety, rukawice, to się wszystko robiło. Uci byli, wełna była, len był. Jedna nitka z lnu, druga nitka owcza i już były skarpetki, już. I mam 6-7 roków, robiłam na drutach, jak nie wiadomo co.
A jedzenie było?
No jedzenie to nie było tak.
Czy bracia zabierali?
Tak, jedzenie, tylko że ja ci takie coś powiem, że ja mam bardzo dobrego tata. To był wspaniały człowiek. W ogóle to było tak zgodne małżeństwo, że to, tylko że mama bardzo młodo umarła. To dzięki mu tatowi my żyjemy z bratem, bo tak, najstarszy brat na wojnie, drugi brat, to potem drugi do Niemiec, trzeci do Niemiec, czwarty wmierł, piąty zabrali do Jaworzna. Tylko my dwoje zostali. Ja i od mnie brat 3 roki młodszy. To nie było takiego rozkoszu.
A ty zawsze powiadasz, że się boisz głodu,
Strasznie.
ale przez to, że za dzieciństwa doświadczyłaś, czy...
Tak. Za dzieciństwa, a najgorsze to pierwszy rok, co my przyszli na zachód. To było straszne. Pamiętam, jak nie, to, tak jak już ci gadałam, że naszymi żywicielkami były krowy. To całe szczęście, że my mali krowę, że my mali młoko. Bo wiadomo, jak masz młoko, masz syr, masz śmietanu, masz wszystko. Pamiętam, jak dneska nic my nie mali. Tato desi piszał śnieg odmituwaty i przyniósł widro kompery. No to już masz. Jak przyniósł, już było co iść, bo było młoko i kwaśne, i słodkie, i śmietanka. I już było co iść, bo to aż dopiero potem były to tam mleczarni, nie to wszystko, że można tak. A tak to tym młokom, to młoko ludzie trzymało. To nie tylko mnie, tylko wszystkich, bo to tak było.
Dlatego tak u Lemki slawiły i slawią korołcie.
Tak.
Rzadko zabijajut, nie lubią zabijajut. Korołcia jest ważna.
Tak, tak.
No i powiedz, jak się ogólnie żyło? Jak się ogólnie żyło na Lemkiwskiej? Lepszy jest teraz na zachodu? No teraz to wiadomo. Ale lepsze było swoje lemkiwskie? Jak się żyło? Dobry się żyło?
Powiem ty tak, to jest coś takiego, jak to gadają, że wilka do lasu ciągnie. Tak samo i to. To, że tu jest lepsze, to na pewno 100%. To na pewno. To już się na zachód przyjechało, to już byli to kosiarki, co do trawy, to ludzie już zerno kosili. To nie było, że koszenia wszystko rukami. To już życie iszło do peredu, bo tam wszystko rukami robili. Kosili, mołotili, cepami. My to nie jest to porównywać.
Ale tam było weselsze.
Ale było weselsze, bo było takie no...
Grali, śpiewali, grali.
Tak. Tak, to takie, jak to powiedzieć, żeby no, wilka do lasu ciągnę, tak na przykład мене, ja Zachód lepsze pamiętam, bo tam dziecko byłam, tak?
Byliście u siebie.
I tu jest mi lepsze, na pewno lepsze. Ale jak pojechali, jak wyjdziu w mojej ziemi, gdzie był dzień, tak, to było moje, to takie tak, zawsze się takie czuje, że to nie jest twoje, tam jest twoje, tam.
Byliśmy razem. Ja tam jak byliśmy razem,
No.
widzieliśmy Kraków i te izby, i Gorlice, i wszystko, ale mówiłaś, że najlepsze to moja chałupa.
Tak.
Co widziała?
Tak, tak. Widzisz, tam już nie jest tylko to resztku z peca, ale tak, znasz, już teraz się zabyła, ale snije się w nocy, że tam idziesz, tam jest ryjka, tam góra, tam jest mysarny, z drugiej strony Nowackowa, to jest...
No, byliście u siebie.
Tak.
Było ciężko, ale byliście u siebie.
Ale u siebie, tak jest, to jest prawda.
Dziękuję tobie za toti striczu.
Ja ci jeszcze dziękuję.
Jeszcze raz zachęcamy do wsparcia inicjatywy pomnika multimedialnego w Strachowicach. Sołectwo robi zbiórkę. Jest to chyba ważne, żeby to powstało, ze względu na to, że wbrew pozorom jest wielu osobom to nie na rękę na pewno. Wielu osobom się to nie podoba, a uważam, że powinno się o tym mówić, a na pewno upamiętnić.
Prawda.
Dziękuję jeszcze raz.
Ja ci dziękuję.
Jak robili ze mną ten wywiad, wiesz, bo to w Strachowicach ma być pomnik wysiedlenia Łemków, bo tam taka była, to znaczy, to jest, bo teraz jest już duża wieś i tam strasznie się ludzie budują, wiesz, ale jak my tu na zachód przyszły, to tam było tylko dwóch Polaków i jeden ten, nie.
No.
No a nas przyszło 5 rodzin. No i też tam jest taka sołtys i właśnie te wywiady takie robią. Ubrały mnie po łemkowsku i tego, no. I oni mówią do mnie tak, żebym opowiadała, jak było. A ja mówię tak, że to troszkę nie tak, bo to nie fajnie było, nie? Czy mogę mówić? A oni mi powiedzieli tak, wiesz, że mogę wszystko mówić. To ja mówiłam, wiesz?
No.
A potem wiesz, co mi powiedzieli?
Że to trzeba wszystko wyciąć.
Proszę panią, to tylko to dobro zostanie nagrane, to prawdziwe.
Wytniemy.
Ten co mnie to mówi, proszę panią, to nie będzie tak. To tylko to dobre będzie. To znaczy, ja pytam się jego, a <laughs> która dobroć będzie nagrana? To piękno, do którego pani przyszła tu do Strachowic. No właśnie, i tamtą wstęgę ja mam przecinać, jak to będą Jak będą otwierać.
Ty masz przecinać tą wstęgę. Kurczę, teraz jesteś babcia gwiazdą.
Ale zaraz ci wytłumaczę dlaczego.
No.
Dlatego, że musi być osoba, która przyszła, która to widziała, nie ta, co tu się urodziła. A już nie ma nikogo, tylko ja.
Tylko ty już zostałaś?
Tak.
No to ja mam dużo szczęścia, że mogę przeprowadzić ten wywiad.
No bo widzisz, bo ci, co tu przyjechali, cośmy przyjechali jako dzieci, to już wszystko poumierało, tylko ja jedna została, no i tego. A wrobiła mnie Jaśka, moja synowa, bo szukali takiej osoby, która, wiesz, no nie mogą, jak ona się tu urodziła, to co będzie opowiadała? No.
No tak.
A Jaśka mówi, ale szukacie, szukacie, to moja teściowa. I tak ona mnie zrobiła.